Muzyczne krzesła.
A nie, ja mam więcej, bo ty masz 5.
No
Olaf, a co się stało, że ja mam od ciebie więcej?
No, Olaf!
Bo ja mam 9 pieniędzy przecinek 137, a ty dopiero masz 5,9454.
Jest to, no nie mogę się zrobić. Możesz. Nie, ja nie gram w to. O, jest.
Olaf, jesteś takim pieskiem teraz?
Deskorolki. No tak. Jak żeby nie znał.
No nie, zrobią to.
O, ty.
Olaf, a czemu ty tak późno zacząłeś?
Ej, bo no nie wiem, się nie miałem krzesła. A się jakiś tam haker budulców nie bił. Czerwony haker. Od lat.
Olaf, a ty w ogóle masz dopiero słaby. Ja mam lepszy trochę.
Mówiłem gwiazdeczka. O, zająłem komuś.
Ej, prawie by spadłeś, widziałeś to?
Zająłem.
Ej, co oni robią?
Ej. Nie wiem, oni się całują ze mną. Kopnąłem go w jajka.
Mojej znajomej się udało.
A ja kopnąłem jakiegoś gostka i odleciał. A jak? Dobra.
Pokonać Olafa, no bo ktoś ma 7, a Olaf 23.
Wow. Denerwujcie mnie.
No i a czemu ta bejkonka tak stała?
Wiem, a dlaczego ja miałem głowę w fotelu?
Emi.
Dobra.
A ja.
Ciekawe, kto wygra, bo pamiętasz jak...
Olaf, ja to nie mogę zagrać, zrobię.
A pamiętasz, Olaf, że jak ja zdobywałam 200, to właśnie ty grałeś, jak zdobyłem 200? Bo miałam 199?
No. Ej, ty kogoś kopłeś, bo ty tak stałeś, skakałeś na końcu tego mówię.
No co, ja jestem dobry po prostu w muzyczne krzesła. Taki średni.
Ale ja teraz nie mówię o tym, mówię o czymś innym, że skakałeś.
Ej, Olaf, jakby na liście, jakby dodałeś jeszcze u ciebie jedno 3, to by miałeś tyle, co ja. Bo masz 23, dodaj jeszcze jedno 3, to
No.
233.
No ale wiesz, jak to jest w prawdziwym życiu. Żeby to było 26.
Fair.
O! Walnęła.
Czy ty chcesz bardzo 24? Ej, widziałeś to?
No.
Prawie by mi się nie udało.
Ty. To chyba ta bejkonka, to ona miała jedno ożywienie. Bo ja już jakąś strollowałem. Dwa razy tą samą. I mi przypominała tą samą.
Ej, widziałeś to? Myślałam, że usiadłem, ale nie usiadłem.
No. I myślałem, że chciałeś kogoś strollować.
Ale teraz nie chciałem.
Ale coś około siebie. Aha.
Ej, Olaf, możesz być trzeci albo drugi. Olaf, ja idę na to, okej? A ty na tamto. Albo na odwrót.
Albo ten czerwony nas który...
Ja idę na prawe ode mnie, a ty na lewe ode mnie, okej?
Ej!
Dobra, sorry, ale ja wygram.
To serio?
224.
Dobra.
Z osobą, która ma chyba, nie wiem ile.
No.
Dwa zwycięstwa to mogę wygrać.
No to robię pauzę, pa. Ale tak, jadę wygrać. Dobra, nie robię.
Dobra, wygrał.
Lena, możesz dołączyć, bo teraz będzie.
No, no ej, nie chcę, żeby Lena dołączyła.
Ale ona sama chciała.
Tak.
No, i za chwilę będzie. Tylko jeszcze muszę się... Tu. O, jest.
Ale za chwilę Lena...
Krąg, nie klasyk. Nie krąg był najlepszy. Wybieram wieży
A co Lena ma za majty?
Gram.
Jest krąg.
Olaf, Lena ma za majty.
No wiem, to są takie spodnie. Jakby coś.
Olaf, a wiesz o tym, że nawet się tam nie ma na tu?
Wiem, bo nawet mój skin jak jest mały, to szybko jest jedno miejsce wolne.
Co oni mi robią?
O. Ej, bo nawet mój...
No co, ja zrobiłem to Lenie, Lena ja.
Ty, dlaczego mnie miejsce?
No nie wiem, ale ty byłeś na trzecim.
Nie wiem. Chyba grę mnie strollował, że nie było. To nie fair.
Ej, czemu tamta dziewczyna nie biegła?
Grał.
Bo Lena...
Ej, pamiętasz, Lena zawsze była lepsza ode mnie.
Kiedy była lepsza?
No nie pamiętasz zawsze, jak ja przegrywałem, a Lena była lepsza?
Jak ty twojej siostry grała.
No tak, ale potem przegrywała ze mną.
No, bo ty byłaś wtedy lepszy. A teraz to my robimy jakieś remiksy, ale to się chyba zmienia. Jak jesteś znów lepszy.
A ja wciąż nie mam 234.
A jakaś baba myślała, że usiadła, ale nie, bo ja tam pierwszy usiadłem.
Nami.
To była ta, która właśnie spadła, która miała Robuxy.
Nie wiem. Tam to nie wiem jaka.
Ej, a tam
Ale Lena ma...
Tam ponad demencją.
Paweł! To wszystko przez ciebie, bo mi zająłem. Wow!
Masz ożywienie?
Nie. Ale to...
Dobra, obserwuj nas.
Ale ja zginąłem przez ciebie, teraz zgin. Zgin, Paweł, bo ty mnie strollowałeś. No to koniec.
Dobra, ty i Lena macie miejsce.
Dobra. Popatrz, jak to było.
Ja chcę zobaczyć, które, Olaf, ty masz miejsce. No ej, nie pokazało mi.
12.
Ej, nie pokazało mapy.
<laughs>
Nie lud.
Nie wiem.
Nie krąg. Jest, nie będzie krągu.
Nie, jest jazda na wózku inwalidzkim, a ja mnie nie widać. Ej, ja gałem na du. Dobra, widzowie, to mi tu nie strzelaj.
No, cię nie widać prawie.
No wiem, ja jestem jakiś sekret.
Olaf, ja mam nowe krzesło. Takie krzesło?
Ja nie wiem, o co ci chodzi. Bo ja wyglądam, jakby ja byłem...
No pieskowe.
Co?
Coś zagra.
Spójrz, pieskowe krzesło mam.
Ej, dlaczego tam Delta nie idzie?
Ja nie mam pieskowego. Ja nie wiem, gdzie ty...
To nie zdobyły.
Ja nie wiem, gdzie ty to dostałeś.
Spójrz. No po prostu go dostałem. I teraz mam inny, który zostawiam teraz. Olaf, ty z Leną jesteście obok siebie.
Glam and one, glam, glam, glam.
Ej, Lena jest od ciebie lepsza, Olaf.
Nie, bo ona ma dwie.
Olaf, a ty w ogóle, Olaf, masz tylko dwa...
To.
Ty jesteś od Leny lepszy o 23 punkty.
Puchary, a nie punkty. Love and glam, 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 love.
Dobra, może Lena jest trochę słabsza od ciebie.
Oni tak robią. Oni lubią grać.
No, Lena, ale Lena sobie nałożyła dziwne gatki.
To nie są gacie, to spodnie, co ty gadasz.
A czemu wyglądają jak gatki do Leny?
Glam, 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 ślabu, dabu, dabu.
<laughs> Gatki Lena ma.
Ślabu, dabu, ślabu, dabu to jest! Ślabu, dabu.
Na koło innego jest.
Ej, moja znajoma może mogła spaść.
Jesteś ślabu.
Ej, czy w ogóle moja znajoma Misia? Olaf, teraz zróbmy, żeby trolujmy tą znajomą Misia, okej?
A ona?
Aha. To twoja...
To tutaj żyje.
No to lubi.
Ale też możemy przegrać. Ale Olaf może...
Który mi tam...
Lam, lam.
No, nie udało mi się tej!
Nie.
Tylko jakąś Lenkę mi się udało.
Ja nie, no to nie wiem tam.
Lenka mi się udało. Lena?
Glam, glam, lam. Ślabu, dabu, dabu, dabu. Jestem Ewą, glam, glam, lam.
Ej, Olaf, ciebie wywaliło do nieba.
No wiem, bo ja podskoczyłam wtedy. Dobra, bo